Five, four, three, two, one.
O Jezu. Jest tak, na Gertrun tam macie melasy. Sinseekery. Jest tak na Robsonie. Jest tak na Shamerze. Chociaż chyba zginie, czy nie? Jest, nie zginie. O!
Zginął.
<laughs>
<laughs> Jest. Podbiegam, mówi, o kurwa, szamer, nara.
Na pewno tak powiedział.
Na bank.
Będzie ad do leczenia healerzy. I będą shade'y, ad do leczenia i shade'y. Stun na shade'y, nikt nie bije shade'ów oczywiście. Sinseekery teraz dobrze zróbcie. O Jezu. <laughs> Super. Zajebiście, Boże. Jeszcze duży demon.
Tam jeszcze jeden duży idzie.
Jeszcze jeden idzie.
A ten duży, kurwa.
<laughs> Res Shamera. I go już. Y, Shade, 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 grab, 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 dobra. Wejście tego drugiego też. Już leci stun i zabijamy je. Weźcie go trochę bardziej. Będzie ad do leczenia healerzy. Stun. I kolejne shade'y są już. Kolejne shade do stunowania, do stunowania. Trójkąt. Dobra, niech ich nie bije. Sinseekery teraz. Sinseekery będą. Tak więc dobrze je zróbmy.
Jeszcze idzie od... Od Shiranjina idzie jeden. Artfen Rally. Okej, wróć z bossem tam na miejsce mniej więcej. I przyciągnijcie już te shady, jak możecie, do bossa.
Gra tutaj.
Grab, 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 grab. I stu, stunujcie je, stunujcie je, stunujcie je, to jest najważniejsze. I fokus je, fokus je.
Cztery staki.
B L, B L, go, go idź, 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 Dewo, Dewo, Michałek, Dewo. Super. Eee, Haude, odsuwacie się z rajdu. Okej, teraz... O, Sinseekery teraz będą. Idźcie na marki, idźcie na marki, idźcie na marki. Próbujemy jeszcze dobrze zrobić. Tylko pamiętajcie, że jest ten spread. pięć yardów. Heal, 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 Mitch i Tranku. Biegnij z bossem, biegnij z bossem, biegnij z bossem. Hołdę.
Leżę.
Res, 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 Shianji, res, Shianji od razu.
Instantowo mnie zabił.
On ma cztery staki. Haude. Nie wiem, Pongu bariera tam na mele. Zabijemy tego Hecutisa i będzie łatwo. Sinseekery poświęcamy, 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 poświęcamy.
Czyli byle gdzie, tak?
Jak najdalej.
Nie sołkujcie.
Bo teraz idą duchy, które mają dużo H P, nie?
Uciekajcie od tego.
Biegaj, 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 biegaj.
Uciekaj, uciekaj,
Dobra, nie zjadł. Kurwa, nie.
No nie.
Dawaj, zaraz się konwo przekręci.
Dobij.
Próbujcie cokolwiek, wszystko co macie.
Z tyłu Ad idzie.
Kajtuj.
Ad, jeszcze, ady jeszcze idą.
Jak ktoś go zestunuje?
Kurwa, jak on wali z przed sztami wszędzie teraz. No halo, co to ma być?
E, Może Berserk już wszedł.
Nie, po prostu.
Tanka.
Sinseekery. Nie, jest
trzy procent!
Dobić!
jeden procent, kurwa. Jak jebany Denatrius. <laughs> Jak ta pierdada.
dwieście kama!
Biegajcie, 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 zabijecie go.
Stoka. Biegaj, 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 stoka.
Dodżujcie te, dodżujcie te jebane tylko spreadshoty.
Pety zabijam, biegajcie tylko.
Dawaj, dawaj.
Bijcie, bijcie.
Jest!
Yeah.
Easy, easy.
No.
Stabilny kill.
Nie no.
Easy.
Leży, leży.
Czysto. Clean kill.
Dajcie ktoś raz.
Dobra, to jest Hanging za one shotem yellow.
O,
Jakby ktoś się pytał, było bardzo szybko i profesjonalnie.
Mam dziwne przeczucie, że będę miał broń. Dziwne takie przeczucie. To jest chujowa dla mnie.
Jasna dupa.
Dajcie broń.
Dajcie resa.
Podnieście, czy nie?
Scenariusz, daj cerkę.
Weź scenariusz leśni.
No weź daj cerkę mi.
Nie mam energii.
Typowo.
Trzeba nie jesteś Bladelfem, byś mógł Arcane Torrenta użyć.
Typowo, no.
Za łatwa ta gra.
Padło, padło.
Anima, tak.
Po, po chuj drążyć temat.
O.
Nieważne w jakim stylu, ale ważne, że padło.
No, lepszego.
Dajcie, dajcie broń. Kurwa.
O!
O, animka jest!
O,
No.
Bisowy konduit.
O. Łatwo.
No,
Ktoś coś dostał? Wiczu?
Wiczu dostał.
typowo.
Michałek?
Unlucky.
Przepraszam, kurwa, no.
Bypass.
Nie warto.
No tak wyszło.